Czyżewskiego 42, Tomasz Sieliweńczyk, witam Państwa. Niezmiennie serdecznie polecamy Państwu nasz adres internetowy, on w tej chwili na Państwa ekranach, ale dzisiaj polecać będziemy chcieli także dwa numery telefonów. 112 Państwo oczywiście znacie, niemniej znany jest numer 301 0000. To są numery telefonu, pod którymi można szukać pomocy w przypadku zaginięcia osób bliskich. Za ten temat dzisiaj się bierzemy, trochę inspirowani filmową aktywnością pomorskich policjantów.
Nie bądź obojętny, reaguj. Twoja decyzja może uratować czyjeś życie lub zdrowie.
No to reagujemy, proszę Państwa, bo faktycznie problem istotny, jeśli chodzi o osoby, które no, giną, znikają z oczu i są poszukiwane. Nasi goście, komisarz Karina Kamińska, Komenda Wojewódzka Policji w Gdańsku. Dzień dobry, pani komisarz.
Dzień dobry.
I Remigiusz Kwieciński, prezes Gdańskiego Telefonu Zaufania. Kłaniam się serdecznie, panie prezesie.
Dzień dobry.
Pani komisarz, z jak dużym problemem mamy do czynienia, jaka jest jego skala, skoro policja decyduje się na tego typu produkcję?
W ubiegłym roku doszło do ponad 1000 zaginięć osób. Z tego 360 policjanci zakwalifikowali jako poziom pierwszy, czyli mówimy o poziomie pierwszym, gdy jest realne zagrożenie życia i zdrowia człowieka. Natomiast w tych 360 125 osób to osoby powyżej 65 roku życia.
Osoby starsze. Niestety wśród tych 125 osób 13 osób nie odnaleziono w porę. 13 osób zmarło. Pozostałe osoby zostały bardzo szybko odnalezione przez policjantów albo przez osoby, które zareagowały właśnie na tę sytuację, nazwijmy ją kryzysową.
Powiedziała Pani osoby starsze, to jest to najważniejsze kryterium, czy są jakieś inne, nie wiem, płeć, któraś jest bardziej podatna tego typu problemy, macie tego typu statystyki?
Oczywiście mamy statystykę dotyczącą płci, wieku osób zaginionych, natomiast tutaj skupiliśmy się na osobach starszych, bo jak dobrze liczę, ponad 1/3 z tych zaginięć pierwszego poziomu dotyczy właśnie osób powyżej 65 roku życia.
To jest policyjna robota, panie prezesie, to jest trauma osób, które pewnie przeżywają to, kiedy są osobami zaginionymi, ale to jest także trauma i duże przeżycie dla otoczenia, dla środowiska, dla rodziny, dla przyjaciół. Czy często zdarza się to tematem rozmów poruszanych w telefonie zaufania?
Przede wszystkim trzeba powiedzieć, czym jest telefon zaufania. Telefon zaufania jest swego rodzaju pogotowiem ratunkowym dla osób w kryzysie psychicznym, właśnie w trudnych sytuacjach. Więc nie tylko te, ale wiele innych problemów, które trapią wszystkich, całą szerokość społeczeństwa w zasadzie do nas dzwoni. Jeżeli chodzi o osoby starsze, wczoraj też dodam, byłem na spotkaniu z panią minister Marzeną Okłą-Drewnowicz właśnie w temacie telefonu zaufania dedykowanego dla osób senioralnych. I myślę, że tutaj też pewną profilaktyką mogłyby być te telefony, bo kiedy opiekunowie osób, które mają już jakieś problemy, czy z pamięcią, czy w ogóle z komunikacją, będą miały możliwość zadzwonienia do nas, porozmawiania. My jesteśmy gotowi po to właśnie, że jesteśmy, żeby rozmawiać z ludźmi na różne tematy. Często jest tak, że po prostu wysłuchujemy różnych problemów, zrzucają na nas swoje, wydaje się, wielkie problemy. Każdy ma wielkie problemy. Jeżeli ktoś dzwoni, to ma duży problem. Jeżeli ktoś dzwoni, to znaczy, że nie ma z kim porozmawiać. I my po to jesteśmy. Możemy porozmawiać na każdy temat trapiący ludzi, którzy do nas dzwonią.
Myślę, że to jest taki specyficzny przypadek dla terapeutów, dla psychologów, dla właśnie obsługujących telefon zaufania, bo to jest faktycznie, jak ktoś tutaj z naszego telewizyjnego otoczenia słusznie powiedział, taki rodzaj zawieszenia. Z jednej strony między nadzieją dotyczącą powrotu tej osoby, a być może gdzieś czającą się już jakąś taką rozpaczą wynikającą z przekonania, że być może, tak jak pani komisarz mówiła, to może kończyć się, tak jak w przypadku tych 13 osób, tragicznie.
Ja sobie tak wyobrażam, że osoby, którym ktoś bliski zaginie, wykonają już wszystko, czyli zadzwonią do państwa, na policję, Fundacja Itaka zostanie powiadomiona, zostaną wszystkie środki przedsięwzięte, To zostają sami ze swoim problemem. Może się zbliżać noc, mogą nie móc spać, mogą... Wtedy myślę, że bez skrupacji. Proszę do nas dzwonić. 58 301 0000. Tam zawsze jest dyżurny do 6 rano, od 16 do 6 rano i porozmawiamy. Proszę to zrzucać na siebie.
Bo to pomaga.
Tak? To pomaga wyluzować troszeczkę, może się nawet przespać i odpocząć przed następnym dniem, w którym będziemy my potrzebni.
Mhm. Pomówmy, pani komisarz, o prewencji, bo ona jest istotna w tej policyjnej robocie. Jakie czynności możemy zabezpieczające wykonać, w jaki sposób przygotować osobę potencjalnie z grupy ryzyka na tego typu sytuacje?
Jeżeli mamy pod opieką osobę starszą, często schorowaną, wyposażmy taką osobę w urządzenie z GPS-em. To jest bardzo pomocne w przypadku zaginięcia. Policjanci mają możliwość zlokalizowania po sygnale miejsca przebywania takiej osoby. Możemy również wszyć informacje z telefonem kontaktowym do opiekuna, żeby można było łatwo znaleźć osobę, do której osoba zaginiona po prostu powróci.
Umieścić ją, rozumiem, w elemencie odzieży, jak rozumiem, tak?
Umieścić ją, tak, mówię o wszyciu, ponieważ często te karteczki mogą gdzieś wypaść, a wszycie takiej informacji identyfikującej opiekuna tej osoby jest bardzo pomocne dla policjantów, ale dla nas jest bardzo ważny czas, więc jeżeli już się zorientujemy, że osoby nie ma w domu, wyszła, nie wiemy gdzie jest, a wiemy, że ma kłopoty na przykład z pamięcią, choruje, musi przyjmować leki na stałe, to ten czas dla nas jest bardzo istotny, więc nie zastanawiajmy się, dzwońmy od razu na numer alarmowy 112 i tak jak mówiłam, jest to poszukiwanie poziomu pierwszego, jest od razu wszczynany alarm dla policjantów, ogłoszone są w jednostkach alarmy dla całego stanu osobowego. Współdziałamy również w poszukiwaniach z innymi służbami, z grupami ratowniczymi, poszukiwawczo-ratowniczymi. Cała machina rusza, żeby jak najszybciej taką osobę, której życie i zdrowie
No właśnie, bo mam wrażenie, już panie prezesie, że cały czas pokutuje w nas takie przekonanie, nie za wcześnie zgłaszajmy, bo nie przyjmą, bo uznają to za kłótnię w rodzinie. Wiemy, że no być może z wyjątkiem Child Alert to jest trochę inaczej w tych przypadkach, o czym zaraz
No to jest zupełnie tak, zupełnie inny przypadek, ale jeżeli mówimy tutaj, mamy podejrzenie, że życie i zdrowie naszej osoby najbliższej jest zagrożone, nie wahajmy się, od razu dzwońmy na numer alarmowy, to 24 godziny to mit, nie ma czegoś takiego. Dzwonimy od razu, wówczas policjanci od razu reagują, uruchamiane są wszystkie procedury i trwają w tym przypadku szeroko zakrojone działania. Oczywiście rodzina szuka równolegle, ale też powinna przekazywać policjantom ważne informacje. Warto wiedzieć, co senior lubi, gdzie lubi przebywać, z kim, jakie miejsca są dla niego ważne, bo często znajdujemy te osoby w miejscach, tak, które wiązały się z jego przeszłością i z czymś.
Gdzie mógł pójść w takiej sytuacji. Przerwałem, panie prezesie.
Nie, ja nawet nie zacząłem. Ale czy proszę pamiętać, że miasta, gminy weszły do takiego rządowego programu Opaska dla seniora. Bardzo ważny program, bardzo ważna i Przydatna rzecz, czyli zakładamy opaskę, która monitoruje funkcje życiowe takiej osobie. Tam jest nawet taka funkcja upadku, że jeżeli starsza osoba, która mieszka sama, upadnie, jest natychmiast wezwana pomoc. Te opaski pod stałym monitoringiem systemu. I to też bardzo w takich sytuacjach może pomóc, ale nie tylko w takich. To też może pomóc w tych prozaicznych sytuacjach, że ktoś w nocy wstaje, źle się czuje i nagle traci przytomność, gdzie jest alarm w centrali i te osoby zostaną z całą pewnością zaopiekowane przez służby odpowiednie. Także to też jest jeden z programów, to co pani powiedziała. No i myślę, że przede wszystkim nie krępujmy się mówić o tych swoich problemach innym osobom. Do nas do telefonu zaufania dzwonią osoby, które krępują się właśnie mówić i z innymi bliskimi. I jeżeli nie ma innej możliwości, oczywiście dzwońcie do nas, jesteśmy po to. Ale przecież my nie dajemy rad.
A jaka jest wasza rada wtedy? Co mówicie? Pogadajcie, porozmawiajcie?
My patrzymy szeroko na sprawę, na problem, staramy się rozszerzyć pole widzenia tej osoby, bo często widzimy takie tunelowe widzenie. Widzimy tylko ten swój problem na końcu tunelu. Nie widzimy nic więcej. Nie widzimy, że jest telefon do policji, że jest telefon na pogotowie, że możemy do przyjaciół zadzwonić, tylko widzimy, gdzie oni są i tylko o tym myślimy, prawda? A przecież możemy w telefonie zaufania właśnie staramy się to rozszerzyć, to pole widzenia i zmotywować do działania.
Z tego, co mówi pani komisarz, na szczęście wiele tych przypadków kończy się, no właśnie, powrotem do domu. To też jest specyficzna sytuacja. I wiem, że Fundacja Itaka zajmuje się tego typu problemami. Jak gadać, rozmawiać z takimi ludźmi, kiedy oni po wielu miesiącach, wielu latach wracają do domu?
Każda sytuacja jest inna. Myślę, że tutaj nie ma złotego środka i ważne jest, żebyśmy potrafili emocjonalnie, empatycznie z takimi ludźmi porozmawiać, żebyśmy mogli wczuć się w ich problem, bo każdy problem jest inny, każdy człowiek ma to troszkę inaczej to przyjmuje. To proszę pamiętać, że specyfika, szczególnie właśnie seniorów, jest zupełnie różna w zależności w jakim, od ich majątku, od ich sytuacji rodzinnej, od ich sytuacji też małżeńskiej. Często niestety ta późny wiek nasz, my mówimy to powyżej 80 lat, jest bardzo sfeminizowany. To głównie są panie. Panie też są głównym, niestety większość osób chorujących na tak zwany zespół otępienia starczego Alzheimera to są kobiety.
To kobiety głównie.
Więc, ale przede wszystkim, jeżeli my, opiekunowie, mamy takie osoby, mówmy im o telefonie zaufania, że jest coś takiego. Mówmy im o tym, żeby śmiało dzwonili na policję. Przecież to są trzy cyferki tylko.
I które Państwu serdecznie polecamy. 112 ten numer, pod którym policja czeka na takie sygnały, i 301 i 4 0 to z kolei numer gdańskiego telefonu zaufania. Bardzo Państwu dziękuję za tę rozmowę. Komisarz Karina Kamińska, Komenda Wojewódzka Policji w Gdańsku i Remigiusz Kwieciński, prezes Gdańskiego Telefonu Zaufania.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję za rozmowę, dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.